W gamingowym P C czy R X pięćset osiemdziesiąt na osiem giga i Ryzen pięć trzy tysiące sześćset szesnaście giga, tu pewnie chodzi o pamięć RAM, to dobry wybór jak komputer za dwa tysiące złotych do grania. Ogólnie, jeśli nasz budżet jest ograniczony i my nie mamy jakichś mega wymagań odnośnie ustawień i rozdzielczości gier, to ten zestaw jest do przeżycia. Full H D można śmiało dalej komfortowo grać, choć w bardziej wymagających tytułach mogą pojawiać się spadki klatek. Ale jeśli ktoś chce sprzedać tobie taki komputer za dwa tysiące złotych, to ewidentnie coś tu jest nie halo. Koszt nowego trzy tysiące sześćset to dwieście złotych, a używkę to można znaleźć nawet sporo taniej, no a R X pięćset osiemdziesiąt to czasem jest nawet poniżej dwustu złotych. Przy tych cenach myślę, że cały komputer będzie kosztować trochę ponad tysiąc złotych. Za cenę, jaką podałeś, można złożyć coś w stylu Ryzena pięć tysięcy sześćset i R X sześć tysięcy sześćset X T. Chociaż patrząc na cenę ramu, to za niedługo myślę, że nawet dwa tysiące złotych za taki komputer to będzie tanio. A jak macie podobne pytania odnośnie kompów, to zapraszam Was tu do komentowania, bo być może coś o tym nagramy.